Koliber.
A Koliber to kto?
Stowarzyszenie Koliber.
Konserwatywno-liberalni.
Okej.
A poza tym taki mały ptak. To kiedyś z panem Niesiołowskim miałem dyskusję w tym temacie.
Okay. Na to tego drugiego bym na pewno nie wiedział, ale to pierwsze tak. Mały ptak Koliber.
Ale umie dziabnąć. Natomiast przechodzimy do pytania. Panie Czarzasty, S L D parę lat, parę lat temu...
No to dziabanie to wraca do pana przez cały program.
S L D parę lat temu, słusznie zresztą, usiłował z, znieść paragraf kodeksu karnego mówiący o, o karach za obrazę uczuć religijnych. No tu się z wami zresztą zgadzam z punktu widzenia wolnościowca. Tyle, tyle że na jednym oddechu próbujecie wprowadzić kary więzienia za obrazę tak nazwanych skrzywdzonych mniejszości. No, homoseksualistów, transseksualistów i tym podobnych. Ja się pytam, gdzie tu jest logika, bo po mojemu to trochę schizofrenicznie wygląda.
Po pańskiemu, tak? Ma pan prawo tak myśleć.
Tyle. Okej, Zieloni.